Ta y, prawdopodobnie dusza tej sąsiadki przyszła do was, to głównie ty to widziałaś, czy mama też jakieś widziała rzeczy?
Y, Ja to widziałam. Poszłam do tej mamy, właśnie głównie ja to widziałam.
Mhm.
Y, Powiedziałam jej przestraszona, ale ona właśnie bardziej kazała mi się pomodlić i no i jakby nie, nie przywiązywać, w sensie nie przywiązywać.
Nie, nie skupiać się tak na tym.
Nie skupiać się na tym, tak, tylko żeby się pomodlić i nie brać tego właśnie jako strach, tylko żeby właśnie się, się tak, nie wiem, zatroszczyć o tą duszę.
Mhm.
Nazywam się Adriana Rustgi, jestem terapeutką terapii Silent Counseling, terapii, dzięki której możesz uwolnić traumę, stres, złość, strach, wstyd oraz wszelkiego rodzaju uzależnienia. Natomiast na co dzień pomagam mamom nastolatek w dogadaniu się ze swoimi córkami. Serdecznie Was zapraszam.
Cześć, jestem Agata, jestem wróżką, hipnoterapeutką, jak również autorką pięciu książek na temat pracy z energią żywiołów. Wspólnie z Adrianą Rustgi prowadzę kanał Po drugiej stronie lustra. Serdecznie zapraszam. Cześć moi drodzy, witamy Was w kolejnym odcinku Po drugiej stronie lustra. Agata
Adriana, witam Was ponownie.
i nasz dzisiaj super ciekawy gość Marta.
Cześć.
No i Marta, przedstaw się widzom, powiedz coś o sobie.
Jestem Marta, to już zostało powiedziane, mam dwadzieścia siedem lat. Mieszkam od kilku lat w Warszawie, ale pochodzę ze Słupska. I co jeszcze? A, pracuję w administracji publicznej, no i pasjonuję się kryminałami. <laughs> To może taka ciekawostka.
<laughs> Super. No i teraz przechodząc do trochę takich obok historii kryminalnych.
Tak, troszeczkę tak.
<laughs> Jakbyś opowiedziała taką właśnie niewytłumaczalną historię, która tobie się przydarzyła?
Mhm. E, tak, to ta historia miała miejsce kilkanaście lat temu, ale przysięgam, że pamiętam ją po prostu do dzisiaj. Um, historia ta y, wydarzyła się właśnie w moim rodzinnym Słupsku. E, po śmierci mm, sąsiadki. Tutaj ja pochodzę z bardzo wierzącej rodziny i no tak mówi się, że jakby ta dusza po śmierci jeszcze przez trzy dni jakby krąży i no nie wiem, szuka jakiejś takiej pomocy, prosi o modlitwę, tak, tak, coś w tym stylu. No i właśnie chyba zawitała do naszego domu, to znaczy oczywiście no tak podejrzewamy, bo tylko możemy tak no, podejrzewać, bo właśnie w nocy po śmierci tej sąsiadki, to ja mieszkam w takim domu, że one są tak jakby przedzielone i ci sąsiedzi jakby są, jak to się nazywa, taki bliźniak chyba, coś w tym stylu, tak chciałam to tak roz, rozrysować, że to byli właśnie tacy bardzo bliscy sąsiedzi.
Mhm. Mhm.
No i um, tak mi się wydaje, że właśnie ci sąsiedzi nie byli za bardzo wierzący, więc no już następnie powiem, że może dlatego właśnie ta sąsiadka szukała takiej pomocy u nas.
Mm, no zaczęło się od, y, tego, że słyszałam dzwonek do drzwi właśnie w środku nocy. Zeszłam tam, ale nikogo tam nie było i podejrzewam, że no nikt jakby no nie przychodzi w środku nocy, żyjący, że tak powiem, do, e, do kogoś i nie dzwoni. Mm, były też takie sytuacje, y, że były takie dwa pokoje naprzeciwko siebie i ja spałam w jednym, mm, ale były otwarte, aż, <laughs> aż mi głos drży po prostu, ale były otwarte drzwi do pokoju naprzeciwko, e, no i było widać, że jakby ktoś, y, się bawi żaluzjami do tego pokoju, y, w sensie to były te takie na sznureczku i one były tak podciągane i, i spuszczane, no ale oczywiście nikogo tam, e, nie mogło być. E, ja wtedy po prostu tak się bałam, że, e, mając kilkanaście lat jednak poszłam po prostu spać z mamą, bo to było dla mnie tak przerażające, że no to jednak nie jest, ym, codzienna, e, sytuacja. E, no były też takie sytuacje właśnie, e, po jakimś odstępie parunastu, parudziesięciu minut, e, kroków wokół łóżka i potem jakby na łóżku. W sensie no czułam, jakby ktoś chodził po pościeli, <laughs> trudno to wytłumaczyć, e, tak na chłopski rozum, ale właśnie no tak, tak to czułam, jakby ktoś tam chodził. Em, no i w jakiejś sytuacji ze światłem w pokoju obok, typu zapalanie i zgaszenie się światła. I to wszystko właśnie miało miejsce między godziną trzecią a czwartą i do teraz tak naprawdę czasami śpię z zapalonym światłem po prostu i, e, i właśnie takie mam przebudzenia o trzeciej dwadzieścia osiem dokładnie. Nie wiem, czy to ma związek z tamtą sytuacją, że jakby się tak jakoś wewnętrznie dalej, em, tego boję, czy sobie to tak jakoś przypominam, ale no właśnie tak, tak to wyglądało.
A zmieniała się, miałaś, znaczy nie wiem, czy zwróciłaś na to uwagę, ale nie robiło się chłodniej trochę, jak tam na przykład te kroki po łóżku?
Tak, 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 to, to na pewno, tak, zapomniałam dodać. E, no na pewno ta temperatura w pokoju też, e, spadała.
Mhm. A powiedz mi, ale ty coś czułaś? Jakaś myśl na przykład ci przychodziła czasem tak, że po prostu jakiś taki, no czujemy jakiś taki, nie wiem, przekaz, co to może chcieć od nas.
Mhm.
Miałaś coś takiego, czy raczej zamknięta na to byłaś?
Mm, znaczy, no ja się bardzo bałam potem tak po tych rozmowach, w sensie nie, nie czułam jakby tego, mm, w tym momencie, kiedy to się działo, ale właśnie po, po rozmowach z rodziną i, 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 i z księdzem właśnie też, bo potem zaprosiliśmy księdza, yy, no potem tak po prostu po tych rozmowach stwierdziliśmy, że jednak ta dusza chyba szuka takiej pomocy w, w stylu modlitwy.
Mhm. No i jak wy, po jakim czasie zaprosiliście księdza?
Mhm. Yy, W ten sam dzień pamiętam, że on jakby nie, nie, nie był dostępny. Dzień później przyszedł i jakby poświęcił cały dom, też się pomodlił. Mamy dom, wodę święconą przy wejściu, też, więc ona też została jakby, że tak powiem, modlitwa na nią, nad nią została odprawiona, więc no takie rzeczy.
Mhm.
No i oczywiście pomogło i to ustało.
Ale poczekaj, w intencji tej sąsiadki też się pomodliliście?
W intencji właśnie tej sąsiadki też, tak.
Aha, aha, okej.
Mhm. Też oczywiście o to, żeby to ustało i w intencji tej sąsiadki, żeby odnalazła też spokój.
A tamci ludzie, ci sąsiedzi, co tam mieszkali dalej, oni nie doświadczali żadnych takich jakichś sytuacji?
Yy, Wydaje mi się, że nie.
Mhm.
Nie, już potem o tym nie rozmawialiśmy, ale, ale wydaje mi się, że no oni nie. Chociaż no może też po prostu o tym nie mówili.
Nie mówili. Mhm. Ciekawe, bardzo naprawdę ciekawe, chociaż
Właśnie bardzo, mhm, bardzo ciekawe.
czuć tutaj, wiesz co, jak ja siedzę, to naprawdę tak mam, na jednej ręce mam ciary, bo po prostu nawet nie z tego, bo mnie jakoś nie przestraszyła ta historia, tylko jak wracają te wspomnienia i to jest tak silny ten strach, że aż mi tak rezonuje, że mi normalnie mam, nie, nie będzie tego widać, ale mam gęsią skórkę po prostu na tej ręce. Także taki strach naprawdę musiał być duży, jak się to wszystko działo. No dobrze, Marta, to jest bardzo ciekawa historia i też od razu z rozwiązaniem, więc lubię takie historie, jak są z rozwiązaniem, pozytywnym zwłaszcza.
Mhm.
A powiedz mi, jaka jest dla ciebie najważniejsza wartość w życiu?
Mm. No myślę, że ym, wartość, w sensie to może być takie rozległe w sumie stwierdzenie. Wiem, że najważniejsza dla mnie jest na pewno rodzina i takie poczucie bezpieczeństwa. Ym, myślę, że to podała na odpowiedź.
Mm. Marta, ale tak jeszcze wrócę na chwilę do tego, do tej kobiety, do tej sąsiadki. Jak długo to trwało? Trzy dni? Faktycznie.
Yy, tak, tak, trzy noce. Mhm, ta, y, tak, już po tej trzeciej nocy właśnie już y, ten ksiądz przyszedł i, i potem już ustały te mm, sytuacje. To tak,
A mówił coś ksiądz? Na przykład coś, nie wiem, takiego, że o, tak może być, albo coś tam, czy tylko przyszedł tam?
no właśnie tak, no rozmawialiśmy z nim, bo to był taki dość znajomy ksiądz, więc właśnie on nas tak naprowadził, że właśnie te, te trzy dni, że ta dusza błąkająca się, że to jest takie, no, no nie wiem, czy powszechne zjawisko to dobre słowo, ale że no takie sytuacje się zdarzają, zwłaszcza jeśli najbliższa rodzina tej osoby zmarłej no, nie jest wierząca i jakby nie poświęca tej osobie modlitwy i no i tak to.
Mhm, mhm. A pewnie ta sytuacja cię zestresowała.
Nie, no tak, to ja byłam właśnie no młodsza dużo, nie, może bym teraz to inaczej przyjęła, ale właśnie do tej pory mam tak, że czasami się budzę właśnie, tą trzecia dwadzieścia osiem to jest taka moja godzina, jak to mówią, najstraszniejsza i najgorsza. Ym, i, i tak, i, i wtedy się budzę i właśnie nie wiem, czy to ma związek z tamtą sytuacją, czy z ogólnym, nie wiem, stresem. Ale też czasami śpię z zapalonym światłem, bo <laughs> właśnie kiedyś lubiłam horrory, ale przestałam je chwilowo oglądać. E, tak, i właśnie, no, pozosta-, pozosta-, <laughs> pozostawiła ta historia we mnie, y, tak, ślad. Teraz się śmieję, ale to no nie, to, to aż po prostu mi się gorąco zrobiło, jak zaczęłam to opowiadać.
Aha. Ale Marta, czyli od tamtej pory, jak dawno temu to było, masz to, że nie śpisz w nocy?
E, to było ko-, jakoś tak dziesięć jedenaście lat temu. Y, tak, mam tak, że się przebudzam. Właśnie często między tą trzecią a czwartą. Właśnie tak jak wspomniałam, nie wiem, czy to ma związek z tamtą sytuacją, ale, ale tak, zdarza mi się, przepraszam, y, regularnie niestety, coś takiego.
Hmm. No a jak masz takie stresujące sytuacje w życiu, to jak sobie radzisz?
Mm, y, no, ro-, tak, przepraszam, musiałam się zastanowić. Rozmowami z bliskimi na pewno. Em, no, wychodzę na długie spacery, y, jakby chłonę <laughs> świeże powietrze. Em, no właśnie sięgam po ulubione książki, seriale. Staram się tak oczyścić tą głowę ze stresu właśnie.
Mm. A jaka jest twoja ulubiona książka?
E, czy mogę podawać autorów?
Tak.
Tak, to, y, ogólnie jestem fanką Remigiusza Mroza, to jest najbardziej chyba znany autor w Polsce. E, y, tak, y, no Chyłka, na pewno ta cała jego seria. E, książki Woj-, Wojciecha Chmielarza. Ja akurat lubię polską literaturę, tak dla odmiany, więc no to, to jest dwójka takich moich najbardziej ulubionych autorów właśnie kryminałów. E, teraz też czytam bardzo fajną książkę, dosłownie nie mogę się oderwać nawet w autobusie czy w tramwaju. E, coś się nazywa W mrocznym lesie. To jest taka, y, amerykańska autorka Ruth Ware, nie wiem, czy to dobrze wymawiam, em, ale generalnie thrillery, thrillery, jeszcze raz kryminały. <laughs>
A co jest takiego ciekawego w tej książce?
E, no zagadki na pewno. Lubię takie mm, łączenia się faktów różnych. Lubię jak na początku, jak nic nie jest tym, czym się wydaje. O, to jest dokładnie to, to jedno zdanie, które opisuje ten mój ulubiony rodzaj książek. Lubię taką tajemniczość, taką mroczność. Mm, tak, właśnie no lubię takie zagadki, to właśnie takie, ym, fabuły, lubię taką fabułę, kiedy, y, każdy ma tam coś do ukrycia i są poszukiwania jakiegoś też winnego, czy jest jakieś morderstwo właśnie, no takie, takie właśnie mroczne rzeczy.
A poczekaj, bo ja jeszcze teraz mi się tak naszło mnie, czy jak Ta prawdopodobnie dusza tej sąsiadki przyszła do was, to głównie ty to widziałaś, czy mama też jakieś widziała rzeczy?
Y, ja to widziałam. Poszłam do tej mamy, właśnie głównie ja to widziałam.
Mhm.
Y, powiedziałam jej przestraszona, ale ona właśnie bardziej kazała mi się pomodlić i no i jakby nie, nie przywiązywać, w sensie nie przywiązywać. Chcę coś po-, nie skupiać się na tym, tak, tylko żeby się pomodlić i nie brać tego właśnie jako strach, tylko, y, żeby właśnie się, się tak, nie wiem, zatroszczyć o tą duszę i, i
Nie, nie skupiać się tak na tym. Mhm. Czyli i ci uwierzyła i wszystko okej, ale jakby w swoim doświadczeniu, czy widziała, że tam te światła się zapalają, gasną, cośkolwiek jej tam...
y, właśnie ona spała i ja do niej przyszłam jakby w bardziej po tych wydarzeniach, bo też początkowo bałam się w ogóle ruszyć, yy, więc no nie wiem, jak to działa, nie wiem.
Aha.
Yy.
Nie, ale to też fajnie, że, że jakby tutaj dostałaś takie wsparcie jednak od mamy i że nic tutaj jakby nie psychiatra, tylko tego księdza żeście wezwali i po prostu, no i tej sąsiadce pewnie też to pomogło.
Tak. Mhm. No, mhm.
To naprawdę fajnie.
Mhm, myślę, że rodzice też, nie wiem, przez znajomych czy przez takie bliż-, bliższe osoby, bardziej im znane, jednak znali takie może sytuacje czy wydarzenia i po prostu, no tak, nie, nie wysłali mnie do lekarza na pewno, tylko właśnie, y, uwierzyli, tak.
Mhm.
No dobrze, że nie byłam sama w domu, to, to tego, tego cieszę się, że właśnie nie, nie byłam sama w domu wtedy.
Mhm.
Bo...
Mhm.
Ale co ja widzę, jaka byłaś odważna, kurczę, bo to taki strach czasami jest paraliżujący, że no nie możesz się, wiesz, ruszyć, ani oddychać, a tu nagle, wiesz, wychodzisz z łóżka i idziesz do mamy, nie?
No nie wiem. Tak, tak, dok-, znaczy na pewno, y, potem w pierwsze noce po tym wydarzeniu bałam się w nocy chodzić do toalety, to na pewno. Właśnie też przestałam oglądać horrory o egzorcyzmach czy innych takich, to, to, to już nie oglądam do tej pory. E, mm, i co? Znaczy no na tamten moment to się bałam bardzo, bardzo właśnie, mm, tak, no ale tak po jakiejś tam chwili już tam poszłam do tej mamy, bo jednak stwierdziłam, że wytrzymać do rana to będzie ciężko samej.
No, wcale, wcale się nie dziwię. Marta, jakie są twoje plany?
Mm.
Marzenia?
Hmm. Em, ojej, to tak naprawdę to jest z jednej strony łatwe pytanie, a z drugiej jakieś takie bardzo trudne. Em, myślę, że takim marzeniem jest na pewno mm, spotkanie osoby, którą ja będę kochać, która będzie kochać mnie ze wszystkimi, że tak powiem, wadami i przeciwnościami losu. E, bo całą resztę nawet uważam, że pieniądze, pracę to jakoś można stopniowo do tego dojść, no ale to jest taki, że tak powiem, główny cel, no też to musi przyjść samo oczywiście, E, no ale to jest takie, myślę, że moje marzenie, jak i tak rozmawiam z, z rówieśnikami, z, właśnie z, ze znajomymi, to, to każdy ma podobnie, że jednak do pracy i do, do, do podróży i tak dalej, to można do tego dojść, ale jednak znalezienie takiej naprawdę bratniej duszy, która będzie um, przy mnie w każdej sytuacji, um, no to to jest, myślę, że takie, taki cel do osiągnięcia już na całe życie, mam nadzieję, więc no liczę na to codziennie, że się uda.
No pięknie, na pewno się uda. A czym jest dla ciebie miłość?
Mm. Mm, miłość to y, dla mnie bycie właśnie przy kimś w każdej sytuacji, bycie lojalnym, ym, na pewno y, wspieranie y, kogoś, no ale też bycie takim przyjacielem, że no, że nie tylko, że się kochamy, co, chociaż wiadomo, że też, no ale jednak też wspieranie siebie tak y, na co dzień w tych trudnych i, i też lepszych, i w tych sukcesach, i w lepszych chwilach. Właśnie, żeby to po prostu było wszystko na takim równym poziomie. Mam nadzieję, że mówię składnie, bo wiem, co chcę powiedzieć, ale być może to nie brzmi tak, jak chcę to powiedzieć. E, tak, no ale chodzi właśnie o to, żeby być przy sobie w każdej chwili, żeby być lojalnym, e, no i żeby wiedzieć, że można na takiej osobie polegać właśnie zawsze.
Mm.
Dobrze mówisz, no, no.
Bardzo ładnie.
Wszyscy zrozumieją, o co chodzi, tak.
Dokładnie, dokładnie. A szczęście? Jak, czym dla ciebie jest szczęście?
Mm-hmm. Um, no właśnie dla mnie, według mnie szczęście to nie jest taka... Um, szczęście, jakby to powiedzieć, dla mnie szczęście to, um, to są nawet takie małe chwile, że właśnie czuję się, o, dla mnie szczęście jest wtedy, kiedy mogę się czuć w pełni sobą, kiedy nie muszę jakby niczego i nikogo udawać, kiedy nie muszę się też dostosowywać do sytuacji, tylko mogę po prostu być i cieszyć się chwilą. I to nawet jak to szczęście trwa, powiedzmy na jakimś tam wydarzeniu, no na przykład dla mnie powiedzmy na ulubionym koncercie, jeżeli to szczęście trwa um, dwie godziny, no to uważam, że to już jest wartościowe i to nie musi trwać jakby cały czas, bo wiadomo, że są chwile lepsze, gorsze, codziennie się takie chwile no, zdarzają, ale jak już mam taką, taki moment, na który czekałam lub do którego zmierzam, no to właśnie staram się czerpać z niego z całych sił, no i to jest właśnie dla mnie szczęście i nawet właśnie się cieszę, jak trwa te dwie godziny, bo te dwie godziny mnie tak naładowują pozytywnie i, i to już tak, i to, to no mam <laughs> nadzieję, że też to zrozumiecie.
<laughs> Fajnie. A Marta, a miłość do siebie?
Mm.
Ile dajesz miłości sobie?
E, uczę się tego przez cały czas, e, tak, z racji tego, że mam trochę więcej kilogramów, że tak powiem, e, to też właśnie miałam kiedyś duże kompleksy w związku z tym, ale jakoś tak, mm, no, życie mnie nauczyło tego, żeby właśnie kochać siebie z tymi wszystkimi wadami i no nie powiem, żebym darzyła siebie miłością taką w stu procentach, e, ale tak w siedemdziesięciu na razie i staram się jakby o to też walczyć. E, widziałam taką, em, na jednym z portali społecznościowych widziałam taki fajny filmik, em, że, y, ktoś właśnie napisał, i, i jakbym zapytał ciebie, kto jest dla ciebie najważniejszą osobą, to co byś odpowiedziała? No i mi się jako pierwsi tam jacyś przyjaciele w-, w-, pojawiali w głowie coś tam, a odpowiedź było, a ty na którym jesteś miejscu? I to mi tak pokazało właśnie, że to jednak chodziło o to, żeby, żebym ja i żeby każdy właśnie był dla siebie na pierwszym miejscu, a dopiero potem wszyscy inni.
Mm. No trzydzieści, trzydzieści procent to niewiele ci jeszcze zostało, tak szczerze mówiąc, więc
No, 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 trzydzieści pięć może, <laughs> ale w każdym razie to tak.
<laughs> nie podnoś, nie podnoś.
Nie, <laughs> dobrze. E, no pierwsze słowo w sumie się zwykle liczy. E, no tak, to właśnie jakoś tak w ciągu ostatniego roku się staram nad tym bardziej pracować, więc do perfekcji jeszcze trochę brakuje, ale idę w tą stronę, żeby było sto.
No pięknie, trzymamy kciuki. A y, gdybyś mogła się zastanowić i powiedzieć nam, kto jest twoim autorytetem?
Hmm. E, no na pewno rodzice, y, w, no w pierwszej kolejności, bo jednak u-, mnie rodzice tak starali się właśnie wychować na do-, dobrego człowieka, jakkolwiek to brzmi. E, no i staram się cały czas, chociaż wiadomo, że też wybrałam swoją drogę, więc jakoś już tam sama oczywiście muszę mm, no, patrzeć na świat swoimi oczami i tak dalej. E, ale tak, żeby już nie było aż tak bardzo górnolotnie, to, y, czy, czy mogę z imienia i nazwiska wymienić, y, tą osobę? Tak, dla mnie takim autorytetem jest aktor Maciej Musiał. To po prostu wszyscy moi znajomi, przyjaciele wiedzą, że po prostu jestem w nim zakochana od lat, ale poznałam go na żywo. Y, jest wspaniałym człowiekiem, fantastycznie wychowanym, więc zrobię taką może reklamę. Ym, ale naprawdę jest bardzo, ym, no też wytrwale dąży do celu z tymi zagranicznymi produkcjami, żeby jakoś się tam pokazać, ale też nie tak, że po trupach, tylko jednak talentem. Ym, ale przy tym, y, no, nie wywyższa się, tylko jest właśnie taki bardzo otwarty do ludzi, y, normalny po prostu. Więc no, y, naprawdę, ym, tak naprawdę bardzo go podziwiam nie tylko za wygląd, ale też właśnie za to, jakim jest, y, człowiekiem. No.
No to chyba za to się podziwia autorytet, za to, jakim jest człowiekiem.
Tak, dokładnie. <chuckles> Chciałam tylko tak nadmienić jako
Jasne.
Jeszcze nie mieliśmy tutaj, żeby ktoś powiedział jakiś autorytet i że za wygląd go podziwia, ale to by było nawet dość interesujące.
<chuckles> No. Nie, nie, właśnie tak po prostu nawiązywałam do tego, że moi znajomi właśnie czasem mówią: ale c-, czemu ty tak, e, szalejesz że za tym Maćkiem? Nie, no ładny jest, ale co za... No ale właśnie przez to, że go też trochę poznałam, to znaczy zobaczyłam, jak jest, jak się zachowuje, to, to właśnie dlatego powiedziałam, że nie tylko wygląd, ale też wnętrze, także.
Mm. Wnętrze i zewnętrze. No a co z tymi planami?
E, na przyszłość, no tak, no nie na, nie na przeszłość, na, <chuckles> przepraszam. Em, nie wiem, to jest ciężkie pytanie właściwie. No właśnie, em, staram się jakoś właśnie dążyć do tego, żeby, em, żeby co? No żeby też być szczęśliwą na pewno, no bo jednak każdy tam trochę jakoś do tego dąży, ale żeby właśnie być, e, taką zgodną ze sobą, właśnie też to, co powiedziałam wcześniej, żeby, em, no nie musieć udawać i nie musieć się dostosowywać do nikogo. I to też można uznać jako chyba plany po prostu, bo, ym, bo co, no bo jednak, y, często się dostosowywujemy do sytuacji, do znajomych, ym, no a jednak chyba szczęście dopiero osiąga się, jak się jest w zgodzie przede wszystkim właśnie ze sobą, czyli taki jeden z głównych wątków tego, tej rozmowy, więc tak, ym, to jest, to jest moim planem na pewno.
Mhm. Mhm. A taka Marta, która jest sobą. To jak wygląda Marta, która jest sobą?
Tak.
Okej.
Mm, odważna, odważniejsza niż teraz, też nad tym pracuję cały czas, bo mm, no tak, no, no po prostu nad tym pracuję, bo kiedyś byłam też bardziej nieśmiała, ale tak jednak, y, tutaj życie mnie nauczyło, że, że trzeba walczyć o swoje, właśnie taka walcząca też o swoje i, nie boję, i przede wszystkim też nie bojąca się powiedzieć, co myśli, bo no to też jest trudne, żeby tak w każdej sytuacji umieć powiedzieć, co, y, tak, co się myśli. Ym, wesoła, naturalnie, <chuckles> radosna i bez po prostu, y, mętliku myśli w głowie, bo jednak, e, ch-, obecnie mam tych myśli za dużo i to jest takie jednak przytłaczające, y, No, a życiem jednak uważam, że trzeba się cieszyć i korzystać z niego, bo, bo, bo mamy je jedno. <laughs>
Nie, no ja właśnie to chciałam powiedzieć, że y, mi to wszystko rezonuje jako wolność, o czym ty mówisz, tak? Czyli że mam tą wolność, podejmuję decyzje zgodne ze sobą, y, jakby nie, nie to, że się nie liczę z innymi, <laughs> tylko no liczę się przede wszystkim ze sobą, więc jakby nie robię innym dobrze kosztem siebie, tak, no bo jestem właśnie w tej wolności. No i to się łączy jakby tak ze wszystkim, z wolnością finansową i z każdą inną wolnością, gdzie po prostu mogę żyć tak, jak ja chcę, tak, czyli w sumie to, co ty e, powiedziałaś, bez tych zależności od innych ludzi, że muszę dla nich być miła albo robić to, co oni chcą, kiedy ja tego robić nie chcę, bo <laughs> akurat chwilowo nie mam wyjścia, tak. No, no. Także, także tak.
Tak.
Słuchajcie, to był naprawdę bardzo ciekawy odcinek z pozytywnym zakończeniem. E, tak, tutaj w naszych historiach niesamowitych, także jeżeli Wam się podobało, zalajkujcie i zasubskrybujcie.
I zapraszamy Was do kontaktu. Po drugiej stronie lustra dwadzieścia dwadzieścia dwa małpa gmail kropka com.
Tak.
Dziękujemy.
I jeżeli chcecie nam opowiedzieć taką historię, wystąpić u nas, to piszcie do nas maila. Oczywiście. Widzimy się za tydzień. Cześć.
Do zobaczenia.
Było bardzo miło, dziękuję.
Dzięki.